Sensacje wieków, czyli historia prawdziwa. Był sierpień 1492 roku. Krzysztof Kolumb prowadził właśnie ekspedycję trzech starannie przygotowanych, wypełnionych po brzegi kontrabandą karawel. A że czasy były niespokojne, kontrole graniczne coraz liczniejsze, żeglarz postanowił znaleźć alternatywną drogę do Indii. Nadzieją dla całej załogi był nowy somalijski nawigator i jego ptak.
Ptak? No chyba ty!
Nawigator prowadził załogę dość pewnie.
30 000 mil morskich prosto, później w prawo.
Droga dłużyła się niemiłosiernie, a kontrabandy ubywało.
33 000 mil w prawo, a potem też.
Po długich miesiącach na morzu oczom papugi ukazał się ląd.
Kra, kra! O matko! Z tego szczęścia chyba mi się wszystko popaprało! Ląd! Widzę ląd!
Rzeczywistość jednak szybko zweryfikowała wybuchy euforii. Najnowsze badania dowodzą, że mapy somalijskiego nawigatora były pirackie.
No toś odkrył Amerykę!